Come unstuck, lady, running down to the riptide, taken away to the dark.
Siema, z tej strony XER0 i pokażę Wam najlepszą taktykę na mapie De_Mirage mojego oglądania. Perspektywa pierwszego gracza: rzuca on smoka na zajęcie mid, następnie go pushuje najszybciej, jak tylko potrafi. Przyszykuje sobie mołotowa, rzuci go na zajęcie do okna, żeby tam nikt nas nie mógł zabić. Następnie biegnie galą i czeka na flesza od trzeciego kolegi, który będzie zaraz pokazany. Drugi gracz następnie też pushuje mida z granatem w ręce, oczywiście dymnym. Będzie go rzucał na zajęcie gali. Tak, ten smoke jest bardzo łatwy, więc w sumie tutaj nic trudnego nie ma. Też czeka na kolegę z flashem. Ok, teraz kolega z flashem i ze smokiem. Rzuca on smoka na konektor. Smoke na konektor jest w miarę potrzebny, można także tam rzucić mołotowa, więc w sumie to zależy od Was. Ok, trzeci kolega oczywiście tutaj zaraz się przyszykuje z flashem. Pushuje on jak najszybciej tutaj mida i rzuca tak tego dokładnie flasha. Tych dwóch kolegów wybiega na side'a B shortem. Ok, czwarta osoba biegnie tutaj w aparty na B i będzie rzucać flasha górą, następnie smoka za side'a do drzwi do kuchni oczywiście i następnie biegnie. Najlepiej, żeby ta osoba wyskoczyła przez okno, a nie tutaj przez auto, bo lepiej będzie, jak wyskoczy po prostu przez okno, ponieważ tam będzie mołotow. Ok, i piąty gracz w sumie, można troszeczkę jego rolę zedytować, więc w sumie jak chcecie. Ok, ta osoba biegnie oczywiście z mołotowem, będzie go rzucać na snacksa, ale raczej nikt nie zdąży być na snacksie, więc w sumie to jest takie useless. Rzuca nade'a na kara, następnie zajmuje jak najszybciej za side'em miejsce w tym rogu, o tutaj, i tam już czeka po prostu na osoby, które będą wychodzić z kuchni. Następnie oczywiście gracze z shorta powinni już znajdować się na Edwardzie gdzieś, przy osobach wybiegających z domków. Wszystko będzie w miarę w jednym momencie, więc myślę, że wszystko powinno się udać. Oczywiście pamiętajcie, że głównym celem tej taktyki jest zaskoczenie przeciwnika, ponieważ nikt się raczej nie spodziewa, że w ciągu 15 sekund będziecie na shorcie oczywiście, tak blisko, oraz w apartach na B i będziecie atakować tym bardziej z dwóch stron, więc myślę, że ta taktyka jest bardzo świetna, ponieważ możecie bardzo zaskoczyć swoich przeciwników. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, napiszcie w komentarzu oraz zostawcie łapkę w górę. To byłoby na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!
It's just a cigarette and it cannot be that bad.
Honey, don't you love me? And you know it makes me sad.
It's just a cigarette like you always used to do.
I was different then, I don't need them to be cool.